Cześć, witajcie, z tej strony Konradminecrafter. Dzisiaj chciałbym wam pokazać mechanizm, który nam dodaje do gry nic, ale wygląda on w ten sposób. Jest bardzo chyba prosty, przynajmniej dla mnie jest prosty. Budowałem go około 15 do 10 minut, od 10 do 15 minut, że tak powiem. Wygląda on tak. Więc dobra, tutaj mamy, jak widzicie, jedzonko, bepsztyki, jabłka i chlebki. Tutaj mamy wodę, tu mamy dispensery, tu mamy pistony i tutaj mamy, jak widzicie, redstone, pochodnie i zaraz wam pokazuję wszystko. Więc jeszcze raz, jak on wygląda. Może tutaj pokażę, to będzie lepiej. Tu zmniejszymy sobie to. Tak on wygląda. Dobra, i zaczynajmy. Jak widzicie, tu się wchodzi i tu mamy tak, pepsztyki, jabłka i chleby. Tutaj mamy zamów, no i tutaj mamy tą wodę. To powinno być, tak powiedzmy. Możemy jak chcemy to zbudować. A, co to jest? Aha, nieważne. Dobra, na przykład powiedzmy, jestem głodny, zmęczony. O, jakaś budka, dobra, weźmę sobie pepsztyki, jabłka i chleby. Chleby. Dajmy zamów, idziemy tutaj. Ja chcę jedzenie, jak widzicie, płynie nam wszystko. Hop, hop. No i jeszcze tam. A! Tak. Tak, tak, tak. Sorry, tutaj jest, powinna być taka ściana, aby to wszystko było ok. Będzie ok, będzie ok, dobra. Jeszcze raz powiedzmy. Dobra, dajmy sobie to. Albo weźmy sobie szybciutko to. Ok, jeszcze raz. To musimy teraz dać tak jak było. Teraz chcę jabłka, chleb. No i tyle chcę. Sobie wyrzucimy. Jak widzicie, nie mam nic. Klikam. Czekamy. Płynie. Płynie jabłko i chleb. Mogę sobie to zjeść, ale teraz nie mogę, bo jestem na creative. Teraz to dajemy do góry. No i to tyle, więc można sobie to robić, na przykład dać taki 10 i mieć 10 na przykład powiedzmy miecze, no i inne rzeczy, tak? Tutaj wam już pokazuję, jak to będzie wyglądać tu. Nie wiem, czy tam to można, więc sobie dajemy lepiej coś takiego.
Tutaj to samo, tylko tu jest zmienione to, że tu mamy marchewki, złote jabłka, chleb i chleb, no i chleby ogólnie. Tu mamy szkło zamiast tamtego, abyśmy lepiej widzieli. Dobra, wyrzucamy sobie to. Okej. I powiedzmy chcę chleb, złote jabłka, no i marchewki już nie. Klikamy, jak widzicie, o, to pomału idzie sobie. Tutaj możecie zobaczyć, czekajcie. Tutaj idzie, co tu idzie, co tu idzie, złote jabłka i idzie chlebek. Tutaj sobie płynie tą drogą i wlatuje tutaj. Możemy sobie zjeść, choć ja teraz nie mogę. No i to by było na tyle. Teraz klikamy i ostatni raz wezmę sobie wszystko, klikam. To wyrzucę z tego, jak widzicie. Sobie płynie spokojnie tutaj, gdzie to jest? Tutaj, złote jabłko, chlebek, marchewka. O. No i sobie dopływa tutaj. My sobie stoimy. No i to bierzemy. No i to tak by wyglądało. Mechanizm jest, jak mówię, prosty. Jeśli chcecie wiedzieć, jak to zrobić, to piszcie. No to na tyle, więc trzymajcie się i pa pa.